Przygodę na zamku rozpoczynamy na poziomie +1. Zaraz po wejściu kierujemy się na północny wschód, a następnie udajemy się na zachód. Po zejściu na niższy poziom rycerz zbiera wszystkie możliwe potwory przy wschodnim pomieszczeniu. Po uporaniu się z nimi ponownie kierujemy się na zachód. Na poziomie +1 wygląda to podobnie jak niżej, z tym, że potwory ustawiamy na środku, a następnie kierujemy się na balkon znajdujący się w zachodniej części piętra. Na poziomie +2 optymalnym rozwiązaniem jest zebranie wszystkich potworów w zachodnim pomieszczeniu. Poziom trzeci to niewątpliwie miejsce, gdzie jest bardzo mało przestrzeni i magiczne profesje powinny być ostrożniejsze. Walka na ostatnim piętrze to tak naprawdę możliwość dla pełnego zrespienia się potworów na niższych poziomach. Z tego miejsca polowanie powtarzamy od poziomu +1. Zadaniem paladyna na polowaniu jest podprowadzanie potworów do rycerza, który czarem Exeta Res przytrzymuje je na sobie. Wspomaga on również w zbieraniu lota. Czarodziej i druid skupiają się na zadawaniu maksymalnych obrażeń, aczkolwiek druid dba również w dużym stopniu o życie swoich towarzyszy. Warto również dodać, że rycerz posiada czar Exeta Ampres, którym przyciąga do siebie potwory bijące z dystansu, tym samym ułatwiając ich zabijanie.